Cześć! Kontynuujemy cały czas podróż w ramach cyklu Magiczne miejsca w gminie Dopiewo i dzisiaj witamy Was bardzo serdecznie z nad jeziora Niepruszewskiego. Chyba tak się nazywa to jezioro, tak? Tak. No chyba Niepruszewskie, nie? No chłopaki, tak czy nie? Jezioro Niepruszewskie. Jesteśmy w miejscowości Zborowo, gdzie mamy piękną przystań. To jest przystań do jachtu i do łódek. I tak to wygląda. Jest też miejsce do wędkowania. My jesteśmy na takim specjalnym pomoście. No i na pewno zastanawiacie się, czym różni się przystań jachtowa w Zborowie od przystani jachtowej w Saint-Tropez. No na pewno inne są jednostki pływające. Yy, I chłopaki machają, oni łapią na robaka. Yy, Przed chwilą spławik tutaj zablokował. A tutaj, gdybyśmy poszli sobie po tych schodkach w dół i potem tamtą ścieżką w prawo, to byśmy doszli nad yy, kąpielisko nad Jeziorem Niepruszewskim, tak zwaną plażę w Zborowie. I tam zaraz udamy się z Antosią w ramach naszego dzisiejszego spaceru. I na tym spacerku mm, staramy się trochę poruszać, bo tak doszliśmy do wniosku wspólnie z Antosią, że człowiekowi codziennie jest potrzebne trochę ruchu i trochę wypoczynku. Trochę ruchu i trochę wypoczynku.